siódme. Wydaje mi się, że będziesz znał odpowiedź na pytanie. Akurat wylosowało się niezbyt trudne, czyli jak w mitologii greckiej.
Nie możesz tak robić, bo to jest słabe.
Tak?
Wywołujesz presję na zasadzie, że jeżeli nie, nie znasz odpowiedzi na to, to pytanie, to jesteś debilem.
Wydaje mi się, że jestem prowadzącym i mogę robić tu wszystko.
Więc dobrze, przepraszam, masz rację, to twój program.
Jak w mitologii greckiej nazywał się wielki ptak o dziobie orła i ciele lwa? A. Chimera. B. Pegaz. C. Ibis. D. Gryf.
Gryf.
Definitywnie? No to zaznaczamy gryf.
To mi się... No dobra. No.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze odpowiedziałem tym razem.
Dziękuję, dziękuję. Chociaż nie, nie powiedziałbym, że to jest jakiś mega easy, no.
No wydaje mi się, że proste pytanie, bardziej, chociaż w sumie nieważne, nieważne.
To Kacper, czy ty wiedziałeś, to znaczy jest proste, no.
Przechodzimy do pytania numer osiem.
Widzisz, tutaj pisze Ibis na przykład. No.
Przechodzimy do pytania numer osiem, Karolu.
Dawaj. Już osiem?
Obawiam się, tak, obawiam się, że zużyjesz tutaj koło ratunkowe. Yy, a, jeszcze jest taka opcja, że zmiany pytania nie możesz użyć yy, w pytaniu numer jedenaście oraz w pytaniu numer dwanaście.
Dlaczego?
Bo nie mam trzy, po trzy pytania, bo nie sądziłem, że tak dojdziesz daleko, tylko do tego.
Okej, dobra.
Więc możesz wykorzystać do tego, do następnego i do dziesiątego.
Dobra.
Więc jeszcze trzy opcje. A więc pytanie numer osiem. Z czego wytwarza się koniak? A. Z ziemniaków. B. Z pszenicy. C. Z chmielu. D. Z winogron.
Y, jaka była jeszcze była odpowiedź? Przypomnij mi tylko. Z ziemniaków?
A. Ziemniaki, B. Pszenica, C. Chmiel, D. Winogron.
E, No to tak, może powiem tylko, że nie pijam dużo alkoholu, mm, więc ciężko mi powiedzieć, więc poproszę y, pół na pół.
Pół na pół.
Tak.
A więc tak, Karolu, pozostała Ci odpowiedź B oraz D, czyli z pszenicy lub z winogron.
E, B albo D, tak. Em,
Z czego wytwarza się koniak? B. Z pszenicy, D. Z winogron.
Powiem tak, y, pierwsza myśl, jaka mi się nasuwa, to B. Ale nie wiem, czy pierwsza myśl jest zawsze kluczowa, więc dajmy drugą, czyli D.
Odpowiedź B.
Mm, mhm.
Definitywnie, Karolu? No niestety.
Winogrona. Tak.
Jaką odpowiedź dałeś?
No winogrona.
Co? No D.
Odpowiedź winogrona zaznaczyć, tak? Czy pszenica?
No tak. No odpowiedź D, nie B. Dlatego ci włączyłem się, bo ty powiedziałeś chyba B, a nie D.
Aha. B i D powiedziałem.
No tak, ale ja odpowiadam D.
Odpowiadasz D, winogron.
Tak.
Niestety, Karolu, ale tym razem masz rację.
No dobrze.
Po raz kolejny <laughs> gratulacje. <laughs>
Ale ja serio odpowiedziałem D, D od początku, bo powiedziałem ci, że B miałem pierwszą myśl, ale dajmy drugą.
Okej, to źle usłyszałem po prostu.
Sorka, dlatego ja też już tak mówię, czy on powiedział B? No, dawaj.
Okej, dobra. Więc przechodzimy do pytania dziewiątego. I pytanie jest już ciężkie, no końcówka jest ciężka, więc Karolu, kształt czego ma cząsteczka najstabilniejszego fullerenu?
Słucham.
<laughs>
I ty wiedziałeś, znałeś oczywiście odpowiedź na to pytanie, tak? No tak.
Wiadomo, codziennie czytam o fullerenach, a szczególnie o tych najstabilniejszych.
No tak. Dobrze.
Kształt czego ma cząsteczka najstabilniejszego fullerenu? A. Kwadratu, B. Piłki futbolowej, C. Jabłka, D. Sześciokąta.
Dobrze, oczywiście wykorzystam koło ratunkowe, bo mam jeszcze chyba widzów, tak?
Masz widzów, masz telefon do przyjaciół.
Dobrze, więc proszę widzowie, może nie sprawdzajcie tego w Google, ale odpowiedzcie mi i, i będę wdzięczny, bo ja jestem pewny, że wszyscy wiecie, jaki kształt mają fullereny stabilne, niestabilne, nie wiem, co to dobra, przepraszam.
Najstabilniejszy fulleren.
Może nie powinienem się przyznać, bo może to jest coś tak oczywistego, czego uczą na...
Proszę o szybkie odpowiedzi, bo jak będziecie sprawdzać, to niestety nie będzie zaliczone.
Ja właśnie zawsze się zastanawiam w milionerach, jak to jest.
Mhm.
Czy oni, wiesz, no dzwonisz do kogoś, czy ta osoba może w Google szybko sobie sprawdzić, nie? Ale słyszałem, że oni siedzą po prostu w studiu gdzieś w jakimś pokoju i w ten sposób się kon...
No tak. Też, też tak mi się wydaje, też tak mi się
Więc nie wiem. Dobra.
Jestem na biochemię D, C, D, Strzelam B, Hania Kulpa, Garbowska, D, Piłka, Serduszko, I don't know, I don't know, sorry. B, sprawdziłam na necie. Więc Karolu, no szybka decyzja.
<laughs> Ja pierdzielę, stary, no. Tutaj byłem <laughs> tutaj różne odpowiedzi. Skupcie się i pod, podejmijmy jedną decyzję.
Już.
Tutaj jedna osoba to na D i C daje, zarąbiście, <laughs> D i C, no.
E. Mamy odpowiedź E.
Dobra, widzę więcej D.
No Karol.
Niech stracę, dawaj D. No.
Czyli uważasz, że kształt czego ma cząsteczka najstabilniejszego fullerenu? Wybierasz sześciokąt.
Tak, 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 dawaj D. Boję się na przykład, że Wojtek Gola będzie miał lepszy wynik ode mnie, jeżeli go zaprosisz na przykład. To jest taki strach. Ale mam nadzieję, że będę mógł później powtórzyć wizytę u ciebie, jak już się douczę, nie?
Zobaczymy, zobaczymy, Karolu, ale muszę ci powiedzieć, że na dzisiaj rozgrywka dobiegła końca.
To koniec.
Odpowiedź B była prawidłowa, czyli piłki futbolowej. Jeśli ktoś napisał, bo napisał ktoś wcześniej B, sprawdziłem w necie, miał rację. Więc niestety, Karolu, przegrałeś. Było mi niezmiernie,
Czyli nie tylko ja nie wiedziałem, co jest odpowiedzią poprawną. To dobrze.
było mi niezmiernie miło, bardzo przyjemnie się grało.
Mi również.
Znałeś dużo odpowiedzi na te pytania. Ja bym, nie wiem, czy dał sobie tak radę.
Powiem tak, było spoko, jedyne co to taką czułem presję, że... Bo to zawsze jest tak, że wiesz, jak coś powiesz głupiego, to później o, to było proste, on tego nie wiedział, ale tak to było git.
No tak, no ale przyjemnie było, mi się bardzo podobało.
Mi również. I czekam na więcej takich live'ików.
Więc chyba kończymy na dzisiaj, co?
Jop.
Wystarczy. Widzimy się na Fortnite już. <laughs> Już niedługo.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, dzięki wielkie. Eluwina!
Elko.